Co zrobić, kiedy dopada nas nagły stres? Mam dla Was pięć szybkich porad. Po pierwsze, kiedy czujesz, że nadszedł stres, że Twoje ciało zalała fala negatywnych emocji, a mózg jest pełen kortyzolu, czyli hormonu stresu, to przede wszystkim powiedz sobie stop. Daj, daj sobie taką czerwoną kartkę na myślenie. Dlaczego? W stresie nasz mózg się blokuje. Kortyzol absolutnie odcina kreatywne pokłady w naszym mózgu. Tak więc w sytuacji stresu nic logicznego nie wymyślisz, nie ma szans. Dlatego najlepiej jest przerwać myślenie, gdyż to myślenie tylko nas zapętla w taką, w taką lawinę czarnych myśli i po prostu już wtedy nie widzimy w ogóle rozwiązania, wyjścia z sytuacji i, i te emocje nakręcają się jeszcze razem z, pozyty- z tym negatywnym myśleniem, tak więc mamy już jedną wielką czarną dziurę. Tak więc pierwsza rzecz to powiedz sobie stop, zatrzymaj myśli i następnie spróbuj oddychać, oddychać głęboko. Zazwyczaj oddychamy górną częścią klatki piersiowej. Jest to bardzo płytki oddech. Przy stresie on jeszcze się spłyca i jest jeszcze bardziej szybki. Więc to, co możemy zrobić, to wziąć po prostu oddech przeponowy, oddech do brzucha. Tak, żebyśmy czuli, iż ten brzuch się powiększa. Możemy nawet położyć sobie rękę na brzuchu i po prostu to poczuć. I tak oddychamy sobie co najmniej kilkanaście razy. Próbujemy też ten oddech wydłużyć, czyli możemy sobie liczyć do czterech wdech i do czterech wydech. Gdy już sobie tak pooddychamy kilka minut najlepiej, właśnie tym oddechem przeponowym, oddechem, który jest uspokajający, czyli takim długim oddechem, od razu poczujemy się lepiej, gwarantuję to Wam. Jeśli uspokoimy myśli, czyli damy sobie czerwoną kartkę, kartkę stop na myślenie, i dotrzemy do tego oddechu, e, naszego oddechu przeponowego, to od razu się uspokoimy, gdyż oddech wpływa na, na nerw błędny, który jest odpowiedzialny za koordynację układu sympatycznego i parasympatycznego. Tak więc te dwa układy się bilansują i stajemy się bardziej spokojni. Co jeszcze możemy zrobić? Na pewno możemy zmienić miejsce. Emocje ukorzeniają się w danym miejscu. Tak więc je, podstawową rzeczą, którą możemy zrobić, to po prostu wstać i wyjść. Wyjść do innego pomieszczenia, a najlepiej wyjść na zewnątrz, gdyż zmiana miejsca powoduje odcięcie od tych trudnych emocji. I ja zawsze polecam e, wykonanie jakichś ćwiczeń fizycznych albo pójście na swój ulubiony sport. Jeśli nie masz na to przestrzeni czasu lub też nie lubisz tego robić, to idź po prostu na spacer. Nawet prosty dwudziestominutowy spacer da nam e, taki efekt, po pierwsze dotlenienia, gdyż w stresie nie mamy wystarczająco dużo tlenu i nasz mózg potrzebuje tego tlenu do życia, więc dotleniamy się, jednocześnie poprzez ruch mobilizujemy ciało i dajemy ciału e, taki sygnał, że jest ono bezpieczne. Tak więc e, te elementy jak e, po pierwsze mm, oddech, zatrzymanie myśli to jest, to jest zupełnie sprawa priorytetowa, tak? Drugie, oddech. Trzecie, dotlenienie się, wyjście na zewnątrz. Jeśli nie masz e, takiej okazji, to wyjście na balkon, e, nawet otworzenie okna, tak? Musimy uzyskać dopływ tlenu do naszego organizmu i po prostu się dotlenić. I trzecie to jest ruch, czyli ruch e, jako sygnał dający na, naszemu organizmowi e, wiadomość, że jest bezpieczne, a poza tym ruch to także najlepsza możliwość przetrawienia trudnych emocji. Podczas ruchu koncentrujemy się na ruchu, dlatego nasze myślenie jest odcinane, możemy się zdystansować do wszystkiego, tak? Zdystansować się do, do tych sytuacji stresowych. I jeszcze jedna metoda, która także jest bardzo skuteczna, to jest e, przytulenie, po prostu dotyk. Dotyk, który ma zbawienne działanie na naszą psychikę, gdyż podczas dotyku wydziela się oksytocyna, hormon więzi społecznych, hormon bezpieczeństwa.
I tutaj, e, jeśli chodzi o przytulenie, to zarówno możemy na początku, jeśli nie mamy nikogo w pobliżu, przytulić siebie. Także polecam, nauczyłam się tego od Gosi Mostowskiej. Ona na wielu zajęciach jogi właśnie robi takie przytulanie siebie i to także działa. Druga rzecz, oczywiście możemy się przytulić do kogoś bliskiego, tak, do partnera, partnerki, żony, męża, dziecka. Możemy się także przytulić do naszego zwierzaka. Eee, a jeśli nie ma ich w pobliżu, słuchajcie, to jest także moje odkrycie, możemy przytulić się do drzewa, wyjść na spacer, dotlenić się, jednocześnie rozruszać ciało i także możemy znaleźć jakieś drzewo, poczuć od niego taką życiodajną energię i przytulić się do drzewa. Co chciałam przez to powiedzieć, że jest mniej istotne to, do kogo się przytulamy, a bardziej istotne jest to, że dajemy sobie ten dotyk, że bierzemy ten dotyk. Tak więc jest to, jest to taka dodatkowa metoda na to, żeby zamknąć ten cykl reakcji stresowej.